Nazywam się Krzysztof, uwielbiam tańczyć taniec towarzyski oraz czytać mangi.
Jestem Alicja, lubię rysować, czytać mangi, oglądać anime i spać.
Jestem Angelika, mangami się interesuję od 4 lat. No i moje najbardziej ulubione jakby typy to romanse.
No, jestem Gosia i lubię rysować i rysuję też.
Mam na imię Patrycja i lubię rysować, lubię, nie wiem, wychodzić często z domu, <laughs> spotykać się ze znajomymi.
Jestem Roxana i nie wiem nic o sobie. Wiktoria żyje.
Natalia rysuje.
Nazywam się Zosia, anime i mangą interesuję się mniej więcej od roku i znajomy mnie do tego zachęcił. Po prostu pokazał mi, co to jest, pokazał mi mangi, anime. Obejrzałam z nim kilka odcinków Naruto, ale mi się niestety nie spodobało.
To ja jestem Hania.
Ja jestem Ula. Staś.
Ja mam 12 w tym roku.
No.
Ja to szminkowo 9. A ty, Ulu, ile masz?
6.
Hej, jestem Natalia i tak naprawdę interesuję się cosplayem i czytaniem różnych mang, no i oczywiście oglądaniem anime.
Nazywam się Dagmara i lubię rysować.
Nazywam się Dominika. Prócz interesowania się <laughs> mangą i anime, to interesuję się tak jak siostra rysowaniem, trochę fotografią i trochę coś o military.
No, na początku mój tata trochę mówił mi o Dragon Ballu, bo kiedyś oglądał, ale ja wtedy zbytnio nie byłam zainteresowana. W 2019 pojechałam na kolonię do Pogorzelicy i mój kolega dał mi wtedy mangę. To było chyba, się nazywało Nie odpychaj mnie, czy coś takiego. No i wtedy ją przeczytałam, bardzo mi się to spodobało. No i tak się to właśnie zaczęło.
Koleżanka zachęciła mnie do zamówienia mang z Waneko, bo zaczęła oglądać anime i jej się bardzo spodobało i tak wyszło, że teraz zbieram mangi. Moja pierwsza manga to było The Promised Neverland.
No, mi tata puszczał Dragon Balla, no już w sumie, nie wiem, w trzeciej klasie, bo w sumie wcześniej, no i tak to się zaczęło. Jeszcze mnie kiedyś zapisano na język japoński, uczenie się. I się przez kilka lat uczyłam, no i teraz tak już bardziej właśnie się mangami i anime rysuję, bo już niestety japoński nie chodzę.
No a ja jakoś tak po prostu natrafiłam na anime i później się tak zaczęło z mangami, bo też jakby bardzo czekałam na właśnie jakiś sklep z mangami w Łodzi, bo bardzo mi go brakowało, ale w końcu się to otworzyła i tak zaczęła się moja historia z mangami. Akurat moją pierwszą nie był romans i to była Assassination Classroom, czyli klasa skrytobójców. I nie wiem, jakoś tak nie zbieram dalej, ale...
No u mnie Dragon Ball właśnie, no bo postanowiłam zobaczyć właśnie mangę, znaczy to była akurat superka, więc chciałam zobaczyć to.
No, kupiłam Assassination Classroom i to było dość dawno. <laughs> I kupiłam, przeczytałam.
Od anime. Najpierw oglądałam anime i potem jak obejrzałam, to już kupowałam mangę.
Przez rekolekcje. Z koleżanką się poznałam tam i chodziliśmy do sklepu. Jednego co najpierw przypinki same kupowaliśmy i później no, manga i no, kupiłam No Six.
Szczerze to koleżanka mnie zaraziła jakby anime i w ogóle mangami.
A, z mangami to się zaczęło, gdy <laughs> moja mama powiedziała mi, co to w ogóle anime i manga, bo no, moja mama jest starym otaku i ja ogólnie w jakiś sposób nie interesowałam się
Mangą i właśnie anime, ale jak właśnie zobaczyłam na przykład właśnie Atak Tytanów, to zainteresowało mnie, ale właśnie Atak Tytanów jako anime, a pierwszą mangą, jaką zakupiłam, to był Sherlock Holmes, drugi tom, a pierwszy zakupiła moja siostra.
Od mamy. Tak siostra powiedziała, bo tak mama opowiadała, że jak po prostu byliśmy małe, to mama nam coś tam puszczała, zwłaszcza filmy Studia Ghibli, a później same po prostu z siostrą zapytałyśmy o Atak Tytanów, co to jest, to mama zaproponowała, że może zapytać się wujka, czy nagra i tak jakoś poszło.
Tak naprawdę to jak zaczęłam oglądać anime, to się okazało, że są wersje papierowe i postanowiłam, że zacznę kolekcjonować mangi. No i w sumie tak się to zaczęło. O nie, to była manga po angielsku, <laughs> to było Vampire Knight.
Hanako. Kupiłam ją z parę miesięcy temu, miesiąc temu, dwa.
Chodzę na harcerstwo i tam dziewczyny mi poleciły mangi i anime i w ogóle na obozach różnych. Tam sobie jeszcze czasami oglądam przed zbiórkami. Po prostu poprosiłam mamę, żeby z nami poszła, więc oni też chcieli i tak się zaczęło tak właściwie. Pierwsza manga była Naruto.
Moja Little Witch Academia.
Fire Force.
Moja ulubiona seria jak na razie to jest Hanako, bo bardzo, bardzo jest zabawna. Zabawna, przyjemnie tak się mi ją czyta.
Teraz zaczęłam jakby czytać The Promised Neverland i też skończyłam oglądać pierwszy sezon.
Attack on Titan.
Tokyo Ghoul.
One Piece.
Evangelion.
Dimension V.
Moją ulubioną numero uno jest Shirayuki. Później jest Yona, nie wiem, Pokój w kolorach szczęścia, Perfect World, Boku no Hero Academia, no i takie pomieszanie takie trochę, ale głównie romans.
No u mnie ciężko, bo jeszcze aż tylu serii nie znam, więc nie powiem.
Mam Hanako, którego jeszcze sobie powoli kupuję, a większość przeczytałam Piekielnego Raju.
My Hero Academia. A ja Yotsuba i jeszcze Cardcaptor Sakura.
Na ten moment chyba z tych, co mam, to Owari no Seraph. Jest to bardzo fajna manga i mi się tak spodobała, że zamówiłam sobie kolejne tomy.
Właśnie jest moja koleżanka ze szkoły, którą poznałam dosłownie przez przypadek, ale no właśnie ona jest taka mi najbliższa, ale jest jeszcze dużo takich osób, które poznałam przez internet i są naprawdę spoko.
No może nie w Łodzi, ale mam bardzo dużo znajomych z wielu miast i kontaktujemy się poprzez internet. A tak to też jest też w klasie B była bardzo, bardzo dużo, bo cała klasa była bardzo fanami anime i mangi. A tak to mam tylko właśnie w internecie tylko.
U mnie w klasie większość osób właśnie czyta i to właśnie dzięki mnie i mojej koleżance, bo szukałyśmy też, po prostu pytałyśmy, kto co lubi, czy akcję, komedię i tam wybierałyśmy, polecałyśmy z tego, co mamy, pożyczałyśmy mangi, polecałyśmy anime i no.
To trochę mało znajomych, ale mi to w sumie wystarczy, bo w tym roku jadę na kolonię anime, więc pewnie poznam więcej osób.
Definitywnie tak.
Jest kilka takich osób w klasie, tam chyba z 5, oglądają anime, można z nimi porozmawiać.
Mam tylko dwie przyjaciółki jakby.
Dwie osoby może się znajdą jakieś.
Nie wiem, jak kiedyś kupowałam chyba tą trzecią część Assassination Classroom, to tu przyszłam.
No, w internet wpisałam, gdzie można mangi kupić.
Od koleżanki, że jest otwarcie i przyszliśmy na ostatnią chwilę.
Po prostu szukałam różnych sklepów z anime. Najpierw byłam w Kitsunebu, no a potem przyszłam tutaj.
Szukałem miejsca w Łodzi, gdzie mogę kupić mangi w dosyć konkurencyjnych cenach. No i trafiłem i Google podpowiedział mi tutaj. Sklep bardzo mi się podoba i według mnie nie potrzeba tu nic zmieniać.
No ona mnie zaprowadziła.
Tak.
Z pół godziny mnie prowadziła, aż mi nogi odpadły.
Nie, no ja po prostu szukałam takiego sklepu w Łodzi i jak dowiedziałam się, że Yatta w Polsce, bo wiedziałam, że w innych krajach, <laughs> miastach są.
Ruszyłaś na Naruto od razu.
Tak, dokładnie, to tak było. <laughs> Z Yattą. No i po prostu przyprowadziłam ją i też tak ją bardziej zachęciłam do mangi.
No pewnie tak.
Po prostu jakby mama przychodziła obok tego sklepu, a wiedziała, że ja tam często właśnie szukałam takiego sklepu, więc mi powiedziała, to od razu przyszłam około 19, to jeszcze nie było zamknięte.
Szukałam w internecie jakiegoś sklepu z mangami w Łodzi i trafiłam po prostu. Akurat wszystko mi się podoba i tak jak się zastanawiałam już kiedyś, chyba nic bym tutaj nie zmieniała.
Tak naprawdę to szukałam sklepu blisko, gdzie można kupić mangi i inne takie rzeczy związane z anime. I się okazało, że w Łodzi jest właśnie Yatta i postanowiłam przyjść.
Myślę, że chyba to jest jedyny, no nie no, drugi sklep, który ma jakiś, no sklep mangowy, bo pierwszym, który był, to Kitsunebu, który niestety był o wiele daleko, a jak to właśnie jak na ulicy Gdańskiej się otworzyła, to bliżej jest.
Jak pierwszy raz Państwo ogłosiliście otwarcie tu w Łodzi, bardzo się ucieszyłam, bo tak to, tak jak siostra opowiadała, było u nas tylko Kitsunebu. Tak jakoś.
Ja nawet mam przypinkę z Yatty.
Dobrze, ja zacznę.
To ty zacznij, zacznij.
Jestem Żaneta, pracuję w Yatcie już prawie 2 lata od momentu otwarcia. Interesuję się rysunkiem oraz grami komputerowymi, oprócz mangi oczywiście.
Ja nazywam się Ania i w Yatcie też pracuję od momentu powstania w Łodzi tutaj. Studiuję, aktualnie kończę studia, interesuję się rysowaniem i też grami komputerowymi.
I jaka była manga, od której zaczęłyście? Jak się zaczęła wasza przygoda?
W moim przypadku był to Chobits. Nie jestem z tego za bardzo dumna, <laughs> powiedzmy, bo to nie jest dobry tytuł dla dziewczyny będącej w gimnazjum, ale od tego zaczynałam i to była moja największa inspiracja na tamten moment na rysowanie głównie właśnie strojów, więc...
Ja zaczynałam mangowo od Fairy Taila, natomiast wcześniej już interesowałam się komiksami bardziej zachodnimi, więc moje początki sięgają jakby komiksów DC i Marvela, natomiast później zaczęłam się interesować mangą w klimatach horrorowych, bardziej thrillerowych, takich bardziej. <laughs>
I co możecie powiedzieć o pracy w sklepie z mangami? Jak wam się pracuje? O co klienci najczęściej pytają?
Na pewno jest to jakiegoś swojego rodzaju wyzwaniem, bo trzeba dobrać mangi odpowiednio do zainteresowań osoby przychodzącej już tutaj. Same też poszerzamy ciągle swoją wiedzę na temat już tego towaru, który mamy, więc jesteśmy co nieco w stanie powiedzieć. Na pewno bardzo cieszy nas o takie otwarte osoby, których na całe szczęście przychodzi cała masa do nas, które chętnie mówią o tym, co lubią, czego nie lubią, czy tam przychodzą podzielić się jakąś ciekawostką, więc to jest taki chyba najfajniejszy element tutaj takiej rozmowy właśnie.
Tak też fajnie jest na przykład porozmawiać z rodzicami, którzy się interesują tym, co dzieciaki lubią i też im doradzić i widać, że naprawdę też chcą wybrać dla swoich dzieciaków coś fajnego i też chcą być częścią tego ich hobby.
Z ciekawostek, no to chyba taką najpierwszniejszą, która w ogóle nas dotyczyła, to były 3000 w koszu. No niestety wydrukował się papierek trochę za wcześnie i z tego też tytułu pod koniec dnia okazało się, że brakuje nam całkiem sporo gotówki i musieliśmy przekopywać cały kosz na śmieci w poszukiwaniu jednego świstka spośród miliona z terminala.
Tak. 2 godziny, 2 godziny.
<laughs> 2 godziny.
<laughs>
Ale znaleźliśmy, wszystko się zgadzało, żadne pieniądze nie wylądowały w koszu. Starsze panie przyszły mi kiedyś tłumnie pod sklep, gdy otwierałam na godzinę 11, one wszystkie jakieś takie no poddenerwowane, więc pytam się je kulturalnie, no o co chodzi? Jedna z nich wchodzi jako taka reprezentantka, mam nadzieję, znaczy wrażenie, i stwierdziła mi, że no bo one przyszły tutaj na kursy z Office'a, bo to są refundowane z Unii Europejskiej. I ja patrzę się na nie, jak tak no, nie do końca rozumiejąc, co właśnie do mnie zostało powiedziane, więc powtarzam, że tu jest księgarnia, ja nie prowadzę żadnych kursów, szkoleń, nie wiem. A one mi wchodzą do środka z laptopami. Jedna nawet stoliczek taki śniadaniowy przygotowała, usiadła mi na parapecie i ona jest gotowa do nauki, czemu ja nie mam w ogóle więcej krzeseł? <laughs> Bardzo, no, musiałam je wyprosić, <laughs> niestety. To są takiego typu historie właśnie w Łódź.
I bio, no.
Zapraszamy.